Jeśli można poprosić tutaj właśnie przedstawicieli tych komitetów wyborczych o takie właśnie zadeklarowanie, może nie samego kandydata, bo nie chciałbym, by to spotkanie stało się... Szanowny panie kandydacie, przy całym szacunku, naprawdę bardzo prosiłbym o przedstawiciela kandydata na urząd prezydenta, bo nie chciałbym naprawdę, żeby to nasze spotkanie się przerodziło. Będziemy po prostu przez to mieli, że tak powiem, żal ze strony innych kandydatów. I zresztą będzie to dosyć krótko taka możliwość. Tak? Bardzo bym prosił, naprawdę, jeszcze jest tutaj podobno przedstawiciel Komitetu Wyborczego pana Dudy, to zapraszamy. Jest przedstawiciel Komitetu Wyborczego pana Kornela Morawieckiego, przepraszam. Jest przedstawiciel Komitetu Wyborczego pana Grzegorza Brauna. Czy są jeszcze przedstawiciele jakichś komitetów wyborczych, jakichś konkretnych kandydatów? Czy jest jeszcze przedstawiciel jakiegoś komitetu wyborczego, kandydata?
Do widzenia, do widzenia.
Proszę Państwa, więc tak, tutaj przedstawiam pani Paulina Wiatr z Komitetu Wyborczego pana Andrzeja Dudy.
Jest pan Krzysztof Jabłoński z Komitetu Wyborczego Kornela Morawieckiego. Pan Bogdan Ludkowski od pana Grzegorza Brauna. I pan Ernest Nosko z Ruchu Narodowego jako przedstawiciel Komitetu Wyborczego pana Kowalskiego imię pana Mariana Kowalskiego, kandydata na prezydenta. No i właśnie, pan będzie... Tak. Dobrze, więc mamy tutaj pana Słomkę w bardzo poważnej sprawie, czyli Komitetu Wyborczego pana Słomki. Brawo. I mamy tutaj przedstawiciela pana Wojciecha Edwarda Leszczyńskiego jako przedstawiciela Komitetu Wyborczego pana profesora Juliana Karpowicza. Proszę uprzejmie, może zaczniemy od lewej, czyli od naszej prawej oczywiście strony, ku lewej stronie. Uszczegółowię, o co chodzi, żeby to nie były wystąpienia wyborcze. Mianowicie chodzi o to, czy Państwo wchodzicie, że tak powiem, w ten ruch kontroli wyborów i czy możemy z Państwa strony tych komitetów wyborczych, tych kandydatów spodziewać się, że Państwo w razie potrzeby będą delegować nasze osoby i będą współdziałać w tworzeniu tego oddolnego ruchu kontroli wyborczej.
Witam Państwa serdecznie. Jak najbardziej nie chciałem tutaj żadnej polityki uprawiać i forsować mojego kandydata. Ja jestem pełnomocnikiem Ruchu Narodowego ściśle na okręg wałbrzyski do wyborów. To jest na razie tak, jeszcze partia się nie zawiązała. I teraz powiem Państwu coś takiego. Myśmy w czasie ostatnich wyborów samorządowych, przynajmniej ja i tam paru moich znajomych zaangażowanych, czuliśmy, że coś tam może nie grać. Znaliśmy już te mapki z województwa mazowieckiego, gdzie tam na czerwono było województwo mazowieckie, a zaraz za nim na zielono. No i postanowiliśmy coś zrobić na rzecz uczciwych wyborów. Wiecie, że Ruch Narodowy praktycznie nie startował w wyborach samorządowych. Mieliśmy tylko kandydatów do sejmików wojewódzkich. No i wiadomo, że mieliśmy tam marne szanse, tak? Ale jakby Polska jest najważniejsza i zaangażowaliśmy się w te wybory, jeśli O zasadę uczciwych wyborów. No i to wszystko, co tu mówicie, to myśmy już tak naprawdę na tym moim terenie, na terenie powiatu dzierżoniowskiego, bo byłem pełnomocnikiem do tej pory tylko na terenie powiatu dzierżoniowskiego, z którego pochodzę. Myśmy już to przerobili. Myśmy przerobili szkolenia, myśmy przerobili prawników, którzy z nami współpracowali, myśmy przerobili wojny w komisjach. Mamy pewne już doświadczenia i efektem tego wszystkiego było tak, że tam, gdzie mieliśmy praktycznie 100% obsadzonych komisji, czyli na terenie samego Dzierżoniowa, z którego ja pochodzę, procent był około 10% było głosów nieważnych. Cała reszta dookoła, im nas było mniej, tych procentów było coraz więcej. I ktoś to musiał dostrzec. Ja zostałem tutaj wywołany tym 100 tysięcy ludzi, tak, młodych, którzy tam idą na ten marsz i ten. Ktoś to musiał jednak dostrzec i po prostu dali mi teraz 5 powiatów do tego, żebym jakby się tym zajął. Więc to nie jest tak, że my tego nie widzimy, tak? Być może zbyt dużo jakichś uszczypliwości w stosunku do nas i tak dalej powoduje, że tutaj czy Roberta, czy Bosaka, czy kogoś innego nie ma, tak? Ale najważniejsza jest zasada, najważniejsze są uczciwe wybory i przynajmniej dopóki ja będę na tym terenie pełnomocnikiem, na terenie województwa wałbrzyskiego, jeżeli ktoś tutaj jest, to zapraszam o skontaktowanie się, to jak najbardziej po pewnymi warunkami przyjmiemy ludzi do komisji. Warunki muszą być następujące. To muszą być ludzie, którzy będą chcieli się przeszkolić nie tylko przez miasto, które robi te szkolenia, ale też przez nas. Ja tutaj po to przyjechałem, żeby właśnie się czegoś więcej dowiedzieć na temat tych różnych szkoleń i tak dalej, po to, żeby przekazywać to wszystko dalej. Drugi warunek to jest taki, że nie będzie siedzenia w komisji pół dnia, a drugie pół nie ma. Siedzimy od początku do końca i to w ogóle jest warunek podstawowy. Trzecia rzecz, taka można trochę powiedzieć smutna. Muszę wam powiedzieć, my sobie poradzimy ze zbieraniem podpisów, bo nas jest trochę i sobie dajemy radę. Ale jak żeśmy pilnowali tak naprawdę teraz wyborów dla PiSu na naszym terenie i faktycznie żeśmy im przypilnowali, tak w tej chwili PiS mówi, że oni naszego kandydata podpisów nam nie będą zbierać. Bo po co? Bo przecież to jest taki oszołom. Czy Marian ma szansę wygrać? Nie powinienem tego powiedzieć, mam nadzieję, że to kamery wytną, bo pewnie mnie wyrzucą z tego. Ale wiadomo, że nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mógł bandytom i złodziejom powiedzieć w telewizji za ich pieniądze, co o nich myśli. A on potrafi to powiedzieć, przyznacie, tak?
A po drugie, właśnie chodzi o tę komisję. O tę komisję chodzi. Przecież dlaczego i PSL, i SLD, i tyle kandydatów startuje? Przecież chodzi o to, żeby oni mieli też ludzi w komisji, którzy będą poprawiać wybory, tak? No to a teraz my nie możemy sobie nawzajem pomóc? To tyle. Także ja postaram się porozmawiać z tym pełnomocnikiem na Dolny Śląsk. Ja tu tylko mówię w swoim imieniu, żeby było jasne. Nie zostałem upoważniony i oddelegowany przez nikogo, ale z pełnomocnikiem na Dolny Śląsk porozmawiam. Jeżeli ktoś z Dolnego Śląska będzie, zresztą może nawet do Roberta zadzwonię Winnickiego i zapytam się, jeżeli będzie ktoś przez was jakby popierany, czy przyjdzie na naszą skrzynkę mailową, że tutaj Ruch Kontroli Wyborów chce mieć w tamtym rejonie jakiegoś kandydata, a my nie będziemy tam mieli, bo faktem jest, że Ruch Narodowy dużo ludzi nie daje do komisji, no to myślę, że jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. Aczkolwiek to nie mogą być osoby przypadkowe. To musi być jakiś tutaj zarząd, który stwierdzi, że ta osoba jest przeszkolona, że będzie siedzieć cały dzień, no i że nam ewentualnie jeszcze jest czas, pozwoli pozbierać te podpisy. Dziękuję serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękujemy za tą deklarację. Oczywiście, że będziemy też szkolić i ja mam tylko jedną prośbę do występujących, żeby właśnie streszczali swoje wystąpienia. I mam też taką propozycję, jak z tej strony był raz z prawej, teraz raz z lewej, prosimy pana Słomkę.
Pierw miało być cały czas z lewej do prawej, a teraz ma być raz z lewej, raz z prawej. Dobrze. Chciałbym, proszę Państwa, na wstępie powiedzieć, że reprezentuję Konfederację Polski Niepodległej i Niezłomnej. To jest ugrupowanie, które od 1979 roku uczestniczy we wszystkich bez wyjątku kampaniach wyborczych, również tych, które były w PRL-u, które niektóre trzeba było bojkotować, a w niektórych trzeba było składać do OPWE skargi. Obsadzamy ponad 10 tysięcy członków komisji wyborczych i chciałbym wiedzieć od organizatorów, i żeby się zastanowili, czy chcą nas poważnie traktować i z nami współpracować. Bo z wszystkich kandydatów na urząd prezydenta tylko jeden zechciał uznać, że temat, o którym dzisiaj mówimy, jest najważniejszy. Tak się składa, że to jest Adam Słomka. Żaden inny kandydat nie przyjechał tutaj, żeby powiedzieć o tym, że najważniejszą rzeczą w walce o niepodległą i demokratyczną Trzecią Rzeczpospolitą jest to, żeby były uczciwe wybory. I chciałbym powiedzieć od Państwa organizatorów, czy Państwo chcą nas traktować Poważnie i równoprawnie, czy też chcecie Państwo traktować tutaj równych i równiejszych? Ja uważam, że tylko wtedy będziemy mieli sukces i uczciwą kontrolę wyborów, jeżeli będziemy do komisji wyborczych wysyłać ludzi, nie patrząc na to, w której on szczegółowo jest obóz patriotyczny. To jest Narodowa, ja akurat Piłsudczykowską, Grzegorz Braun, są różne komitety, Kornel Morawiecki, Solidarność Walcząca. Przecież z punktu widzenia nadzoru nad wyborami nie jest to rzecz kluczowa. Tu Państwo mieli wystąpienie pani Doroty Stańczyk. I wiele osób tu do mnie podchodziło, że świetna dziewczyna z PiS-u. To jest dziewczyna z klubu Gazety Polskiej, którą zgłosiliśmy my do Komisji Wojewódzkiej. PiS nie dał tam przedstawiciela. Także proszę Państwa, w większości zresztą wojewódzkiej Komisji Wojewódzkiej PiS nie dał przedstawiciela. Więc chcę, żebyście Państwo mieli świadomość, że jeżeli chcemy uczciwych wyborów, to musimy szukać wszędzie w powiatach, gminach, na każdym szczeblu, od przedstawiciela naszego w Państwowej Komisji Wyborczej, o czym nikt nie mówi. Najważniejsza rzecz w tej kampanii to jest wywalczyć przedstawiciela Komitetów Wyborczych przy Państwowej Komisji Wyborczej, bo przed tym się bronią. To jest najważniejsze. Dać przedstawicieli oczywiście do wojewódzkich, miejskich i obwodowych. Jeżeli chcemy to w kraju obsadzić, to musimy ponad podziałami umieć ze sobą współpracować. My się możemy nie zgadzać w wielu sprawach. Tu duża część była za Wałęsą, ja byłem przeciwko Wałęsie. Ktoś był za jednym, za drugim kandydatem. Można się spierać w historycznych rzeczach. Ale ponad to, co nas dzieli dzisiaj programowo, bo przecież każdy kandydat to jest inna opcja, to w ramach obozu patriotycznego powinniśmy umieć sobie wzajemnie pomagać. Tak jak pięknie powiedział przedstawiciel Ruchu Narodowego. Tam, gdzie oni nie są w stanie wystawić swoich przedstawicieli, powinni dać pełnomocnictwa dla innych, którzy mają tam ludzi, bo jest Klub Gazety Polskiej, bo tam jest akurat silny PiS, albo Grupa Brauna, albo Ludzie Solidarności Walczącej czy Straż Państwowa. No przecież na tym polega ta solidarność. Albo będzie między nami solidarność i będziemy się traktować po partnersku, albo będziemy się traktować na zasadzie ja jestem wielki i mam mikrofon i będę po uważaniu decydował, kto tam będzie gdzieś w terenie. Otóż w naszym wspólnym interesie jest to, żeby wszędzie byli nasi przedstawiciele. I tak naprawdę nie jest wcale ważne, czy w komisji wyborczej ta pani, która jest naszym przedstawicielem, jest z ramienia takiego czy innego komitetu wyborczego. Ważne, żeby pilnowała uczciwości i przesłała nam skan wyniku wyborczego, żebyśmy to mogli obliczyć w skali kraju. To jest nasz interes.
Nie chcę przedłużać. Chcę powiedzieć, że chylę czoła ku ludziom, wszystkim, którzy tu przyjechali, którzy wiedzą, że najważniejsza batalia, jaka się w tej chwili w Polsce rozgrywa i którą mamy szansę wygrać w najbliższych dwóch kampaniach wyborczych, to jest to, żeby wreszcie w Polsce były uczciwe wybory. Dzięki temu zwyciężymy.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu Komitetu Wyborczego Grzegorza Michała Brauna chciałem zadeklarować pełne poparcie i nasz udział w ruchu kontroli wyborów. Uważam jednak, że nie jest to zadanie wiecowe, jest to zadanie logiczne, matematyczne, inżynierskie. Dlatego postaramy się jak najszybciej desygnować konkretne osoby, które z naszego ramienia będą współpracować z inicjatorami i koordynatorami ruchu kontroli wyborów. No bo ta macierz kilkudziesięciotysięczna musi być wypełniana konkretnymi nazwiskami osób odpowiedzialnych od najniższego do najwyższego szczebla. Poza tym osobiście uważam, że ta inicjatywa jest wspaniałą propozycją marketingową dla osób, dla ponad 60% naszych rodaków, którzy z różnych powodów w wyborach nie uczestniczą. Jeżeli pomimo poszerzającego się i coraz bardziej zdefiniowanego spektrum różnych ugrupowań politycznych i kandydatów niezależnych, ludzie mówią, że nie ma na kogo głosować, czym wy się różnicie, wszyscy są tacy sami, a poza tym i tak właśnie nie liczymy głosów, liczą serwery rosyjskie. Dlatego zaangażuj się, człowieku, który nie chodzisz na wybory, w ruch kontroli wyborów i może wtedy przekonasz się, że warto głosować. Właściwie swoją wypowiedź zakończyłem. Myślę, że jeszcze troszkę czasu mam, dlatego chciałem prosić o możliwość przeczytania krótkiego listu naszego kandydata, który był zaproszony na spotkanie dzisiejsze. Niestety jest za wielką wodą, przybywa w czwartek. Jeżeli można, niecała strona. Grzegorz Braun do uczestników Jasnogórskiej Konferencji na Rzecz Uczciwych Wyborów 21 lutego 2015 Poczta Wyborcza. Wielce szanowni zebrani, czcigodni, wielebni, drodzy Państwo, koleżanki i koledzy, przyjaciele. Dziękuję za zaproszenie. Odpowiadam nań istotnie, ze względu na spore oddalenie, by tą drogą najuprzejmiej podziękować za Wasze działanie na rzecz dobra wspólnego i aby z całego serca poprzeć Waszą inicjatywę. Wiecie, że nie jestem demokratą, wolałbym umierać jako poddany, nie zaś obywatel, który nomen omen obywać się musi permanentnie bez tego, co demokratyczna republika fałszywie obiecuje. Na czystości procedury wyborczej zależy mi więc Nie ze względu na demokrację samą, której zasady stosowane na szczeblu centralnym mam za szkodliwy i oszukańczy przesąd, ale ze względu na inne pryncypia, które są mi drogie: praworządność, jawność i uczciwość życia publicznego. Stawiam się więc na wasze wezwanie jako polski państwowiec, bo przecież, aby móc się róż wspierać o najlepszych szał ustrojowych Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, musimy ją najpierw odzyskać i zachować. A dziś, pojmujecie to najlepiej, samo istnienie niepodległego państwa polskiego stoi pod wielkim znakiem zapytania. Prawo Polaków do suwerennego bytu narodowego jest kwestionowane nie tylko z zewnątrz, przez międzynarodowe konsorcjum naszych tradycyjnych rozbiorców, okupantów i kolonizatorów, ale i wewnętrznie, przez ludzi bez sumienia, którzy legitymizują swoje sprzedajne rządy wyborczym lawactwem. Abyśmy zatem mogli być gospodarzami we własnym kraju, odsuńmy od władzy tych zdrajców, którzy ani w Polskę nie wierzą, ani Boga się nie boją. Uczyńmy to, by godnie witać tysięczną 50. rocznicę chrztu Polski. Bo przecież to jest prawdziwa perspektywa, to jest właściwa miara, którą mierzyć powinniśmy nasze szczere zamiary i solidarne działania. Przyrzekam nie zaniedbywać okazji, by szerzyć informacje o waszej, naszej akcji. O to samo proszę najusilniej wszystkich moich elektorów, ludzi dobrej woli, pokładających nadzieję w mojej kandydaturze i mnie osobiście życzliwych. Okażcie swoje zaangażowanie, swoje sił, wspierając także ruch na rzecz uczciwych wyborów Polska na Polską. Szczęść Boże w tym dziele, Jasnogórska Pani Królowa Korony Polskiej, niechaj mi pomaga. Z szacunkiem Grzegorz Braun.
Witam wszystkich szlachetnych Polaków. Drodzy Państwo, nazywam się Wojciech Edward Leszczyński. Herbu Wieniawa. Reprezentuję Komitet Wyborczy Szlachetnego Włodzimierza Wilna Korony Karpowicza. Jestem jednocześnie prezesem Fundacji Dyrektora Stanisława Leszczyńskiego Funobro. Jestem marszałkiem Sejmu Walnego Konfederacji Niepołomickiej Lublin 2014. Drodzy Państwo, <clears throat> nasz sposób na to, żeby zmienić rzeczywistość Polski, żeby uratować Polskę, jest troszkę odmienny. Oczywiście popieramy ten ruch kontroli wyborów, acz uważamy, że on jest kompletnie nieskuteczny i będzie nieskuteczny. Natomiast nawołujemy do pospolitego ruszenia, jeżeli chodzi o datę 10 maja, ale my organizujemy wolną elekcję 8 maja. Wolną elekcję, wolną, bez podpisu. Drodzy Państwo, konstytucja ta bolszewicka, która w tej chwili jest, obowiązuje, jest pewną ciągłością, sukcesją władzy od 1947 roku. Jest na zasadzie sukcesji pewnej, prawda, władzy. Ona przewiduje wybory tajne. Naszym zdaniem wybory powinny być jawne. Ja dzisiaj rozmawiałem z profesorem Karpowiczem, on popiera tą ideę. Wybory powinny być jawne. My jesteśmy jawni.
Drodzy Państwo, tak było w naszej tradycji. 300 lat temu, w 1733 roku, uzurpator August III wygrał głosami 200 głosów. Król Stanisław Leszczyński wygrał głosami 100 tysięcy głosów. Kto królował? Problem jest w tym, że my mamy 100 tysięcy podpisanych, tak zwanych sufragiów, czyli podpisy złożone przez obywateli. Człowiek, który kładzie krzyżyk, jest traktowany jak analfabeta i on nie podpisuje kontraktu wyborczego. Człowiek, który się podpisze, musi się często dobrze namyślić, zastanowić, na kogo zagłosować, na kogo oddać kreskę. To jest duży, duży obowiązek. Więc lobbujemy za tym, żeby zmienić konstytucję i żeby w konstytucji były wybory jawne. Wtedy nie ma możliwości oszustw. Nie ma kosztów. Drodzy Państwo, w Ameryce w tej chwili już jest taka tendencja, że wynajmuje się prawników, a innych prawników wynajmuje się, żeby kontrolowali tych prawników. Więc tutaj partią opozycyjną jest PiS, który bierze pieniądze za to, że ma pilnować w tym układzie partyjnym, ma pilnować rządzących jako opozycja. Bierze za to pieniądze. Natomiast jeżeli tego nie potrafi przypilnować w wyborach samorządowych, to nie ma gwarancji, że przypilnuje w przyszłości.
A jak pan pilnuje? Może pan powie?
Drodzy Państwo, ja nie będę się rozwodził ani wdawał w polemiki, ja tylko powiem, jakie jest stanowisko nasze i naszego kandydata. Ja tu nie robię kampanii wyborczej, tylko mówię, jakie jest stanowisko. My chcemy przejąć władzę w Polsce. Cały Sejm walny ma być, zastąpić Sejm partyjny. Proste jak drut. Żadnych partii. I to jest tradycja naszej Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Natomiast popieramy oczywiście ten ruch kontroli wyborów. To nie stoi w kolizji, a wręcz jako marszałek Sejmu Walnego ogłaszam pospolite ruszenie 10 maja, pospolite ruszenie wszystkich Polaków, żeby stanęli i od dnia otwarcia lokali wyborczych, od godziny 8 czy 9, aż do policzenia wszystkich głosów, z możliwością śledzenia przez internet, bo o tym Państwo w ogóle nie mówicie. Dlaczego o tym nie mówicie, że internet i kamery powinny być zamontowane? Dlaczego o tym nie mówicie? To nie ludzie, ale dzisiaj elektronika śledzi wszystko. Można sobie to wszystko odtworzyć. Jak wygracie z Davidem Copperfieldem, który ustawia kamery i tak oszukuje? Jakie macie szanse? Od 46 roku wybory wszystkie są fałszowane. Wszystkie, tak? Historycy potwierdzają 46, 47, kolejne potwierdzają. Jest specjalna organizacja do fałszowania wyborów. Sprawdźcie sobie Państwo w Wikipedii. Więc szansa, że taka organizacja, która de facto w jakiejś sensie mierze sfinansowana i motywowana przez jedną z partii, czyli przez PiS, który chce dopilnować być może rzetelności wyborów, a być może, drodzy Państwo, własnego kandydata.
Myślę, proszę pana, że
Jeszcze na jedno Państwo się zwrócę uwagę.
Cierpliwości żeśmy wykazali wobec pana wystąpienia. Nie zajmujemy się tutaj, proszę państwa, to musi być jasne dla wszystkich, bardzo wieloma pomysłami, jak powinno wyglądać normalnie i jak powinna być ordynacja wyborcza zrobiona. Mamy taką, a nie inną ordynację wyborczą. Ona w tym roku nie będzie zmieniona, w związku z tym nie podejmujemy w ogóle dyskusji na te tematy. Cieszymy się z pana deklaracji, że popieracie, chociaż nie do końca wiadomo jak, ale popieracie ruch kontroli wyborów. Jeśli pan byłby łaskaw w dwóch zdaniach zakończyć swoje wystąpienie, to bardzo bym prosił.
Proszę Państwa, to spotkanie przypomina spotkanie partyjne. Jest lista, jest komitet partyjny, przychodzą ludzie, podpisują. Pytam się, gdzie jest debata? Gdzie są głosy wolne? My robimy sejmik, to powinno być w formule sejmiku.
Od razu panu odpowiadam, bo już te dwa zdania minęły. Nie jest to debata, nie jest to sejmik, jest to konferencja dotycząca powołania ruchu kontroli wyborów.
Tak? Ale czy komitet...
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy.
Drodzy Państwo, ostatnie zdanie. Król Stanisław Leszczyński napisał takie dzieło: Głos wolny, wolność ubezpieczający. Głos wolny, wolność ubezpieczający. Skoro nie ma głosu wolnego, to nie ma w Polsce wolności. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Prosimy pana z Komitetu Kornela Morawieckiego.
Witam ponownie, już się wypowiadałem. Krzysztof Jabłoński z Komitetu Kornela Morawieckiego. Szanowni Państwo, przyszliśmy tutaj wszyscy dlatego, że chcemy grać do jednej bramki. Chcemy zasad fair play. Chcemy zapewnić w tych warunkach, jakie nam tutaj zapewniono, żeby te wybory były przy tej ordynacji jak najbardziej uczciwe. Żeby to zrobić, musimy mieć jak najwięcej ludzi w komisjach. I dlatego jest tutaj dużo komitetów. Wcześniej były prośby o to, żeby pomóc zbierać podpisy. Również dokładam się do tej prośby. Chcemy kłaść jak najwięcej ludzi do komisji, bo wtedy nie będzie tylko ktoś od Dudy, nie będzie tylko ktoś z Ruchu Narodowego. Oni ile mają partii? Platformę, PSL, SLD. Wyślą państwo... Dobrze, nie będę wymieniać nazwiska, bo z dwóch pada. Też będzie w komisji. Więc my musimy się zabezpieczyć, też musimy mieć wiele ludzi w komisjach. Jeżeli ktoś będzie chciał pomóc w zbieraniu, rozdam wizytówki, będziemy się kontaktować po konferencji. Jesteśmy tutaj po to, bo gramy do wspólnej bramki o uczciwe wybory.
Dziękujemy bardzo i prosimy uprzejmie panią o wystąpienie w sprawie.
Witam Państwa, nazywam się Paulina Wiatr, jestem Asystentką posła na Sejm Ziemi Częstochowskiej pana Szymona Giżyńskiego i w imieniu Komitetu Wyborczego naszego kandydata na urząd prezydenta Rzeczypospolitej pana Andrzeja Dudy zgłaszam nasz udział w akcji Uczciwe Wybory. Dziękuję.